No, spotykamy się tutaj, bo prokurator, już kolejny prokurator, bo trzeci z kolei, to też jest symptomatyczne w tej sprawie, wzywa mnie tutaj na przesłuchanie. Mogę powiedzieć tylko tyle, nie przyznaję się do żadnych popełnionych czynów. Materiał dowodowy, z którym się zapoznałem, nie wskazuje na popełnienie przeze mnie tych czynów. Mamy bardziej do czynienia z pewną zemstą polityczną Donalda Tuska za to, że nasza działalność, aktywność Ruchu Obrony Granic doprowadziła do przywrócenia kontroli granicznych na granicy z Niemcami, z Republiką Litewską, że nasza działalność doprowadziła tak naprawdę do zbankrutowania polityki migracyjnej Niemiec. I dzisiaj z tym wszystkim, co tu mamy do czynienia i widzimy wokół, to jest sprawa stricte polityczna. Ona ma na celu utrudnieniu mnie działań politycznych, działań zapewniających Polsce bezpieczeństwo w kontekście masowej migracji, w kontekście wrogiej Polsce polityce migracyjnej prowadzonej przez Republikę Federalną Niemiec. O tym bardzo często żeśmy informowali opinię publiczną, wskazywaliśmy na przestępstwa niemieckich służb, ale i pokazywaliśmy również na kompletną bezradność czy taką swawolę państwa polskiego pod rządami Donalda Tuska i jego kompanów, którzy oddawali tutaj tą przestrzeń bezpieczeństwa Polski, Polaków właśnie stronie niemieckiej. Tak więc nie przyznaję się do żadnych popełnionych czynów. Jeśli będą rozszerzone zarzuty, również się do nich nie przyznam. Materiał dowodowy, proszę Państwa, materiał dowodowy wskazuje, że nie ma żadnych podstaw, ale to kompletnie żadnych podstaw do stawiania mi zarzutów. 18 sierpnia tego roku został przesłuchany jeden ze świadków, po raz trzeci w mojej ocenie pod naciskiem, poddawany ogromnej presji, który wycofał się z wszelkich wcześniejszych swoich zeznań, który nie potwierdził składanych przez prokuraturę mi zarzutów. Tak więc to jest dzisiaj element przestępczej działalności. Taka jest moja ocena rządu Donalda Tuska, Ministerstwa Sprawiedliwości. Ja będę domagał się w przyszłości odpowiedzialności tych osób, które uczestniczą po prostu w tym teatrze politycznym. W teatrze politycznym, który niewątpliwie naraża mnie na utratę dobrego imienia, mojej godności, który daje przestrzeń do tego, żeby politycy próbowali wykluczać Ruch Obrony Granic z przestrzeni publicznej, z przestrzeni politycznej.